Jadę teraz ulicą Graniczną w Psarach przez skrzyżowanie z ulicą Szosową i ulicą Szkolną. Będę jechał prosto, czyli będę ustępował pierwszeństwa zarówno na pierwszym, jak i na drugim skrzyżowaniu. No tutaj widzimy, droga z pierwszeństwem skręca w prawo, my jedziemy prosto. Musimy mieć pogląd na to, co się dzieje na drodze z pierwszeństwem. Jadąc od Belnej, pojadę najpierw prosto, a następnie w prawo w kierunku Strzyżowic. I muszę tutaj ustąpić pierwszeństwa pojazdom, pojazdom jadącym od, od Sarnowa. Widzimy, mamy ustąp. Oczekuję, aż przejedzie przez skrzyżowanie Panda. Ja oczekuję przed, skrzyżowy, przed przejściem dla pieszych. I droga wolna, mogę jechać. I wjeżdżam właśnie do Strzyżowic. Z drogi wojewódzkiej dziewięćset trzynaście, czyli z ulicy Szosowej, będę skręcał w lewo, a następnie jechał w prawo w kierunku Sarnowa.
Muszę ustąpić pojazdom z przeciwka. Tam daleko. Skręcamy i w prawo jedziemy z pierwszeństwem, czyli tutaj nikomu nie będę ustępował. Jestem na ulicy Szkolnej, jadę w kierunku Sarnowa. Z ulicy Szkolnej na najbliższym skrzyżowaniu z Graniczną pojadę w lewo, czyli będę jechał z drogą, drogą z pierwszeństwem i następnie również w lewo w kierunku Będzina. Dojeżdżamy do Ustąp. Mam wolną drogę. Nie jadę. No teraz jadę ulicą Szosową, czyli drogą wojewódzką dziewięćset trzynaście. Na wprost. Mam pierwszeństwo.